Powiedz nam, jak się regenerujesz?
E, Na co dzień e, stosuję nogawki NORMATEC trzy zero e, i to jest tak, że no naprawdę codziennie, codziennie w nich siadam wieczorem i mam sesję taką czterdzieści pięć minut albo godzinę. E, W zależności od tego, jaki mam trening, to e, dociskam jeszcze którąś część nogi.
Mhm.
Najczęściej właśnie albo achillesy po bieganiu mocnym, e, po ciężkim rowerze, czworogłowe i dwugłowe, chociaż po bieganiu też, to wszystko zależy, jak, jak się czuję.
Mhm.
E, Poza tym jeszcze korzystam z pistoletu tuż po treningu e, i po każdym bieganiu staram się rolować.
Mhm.
To też jest mega, mega ważne, żeby tą powięź wyluzować i te mięśnie też wyluzować e, za pomocą rolki.
Okej.
Ostatnio zacząłem jeszcze stosować e, te małe piłeczki, żeby e, wyluzować mięśnie pośladkowe, bo tam ciężko to zrobić.
Aha. A wibrujące piłeczki czy takie zwykłe?
Najpierw takie zwykłe, e, twarde, a potem wibrujące, bo e, to e, mocniej, mocniej wchodzi w mięsień i no to jest takie dla leniwych.
Mhm. Mocniej.
Można siedzieć na tej piłce i to luzuje nam mięsień. To, te nogawki są fajne, bo poświęcam godzinę dziennie na składanie jakichś materiałów, siedzę w nogawkach i to składam.
O właśnie, ile siedzisz w nogach? Godzinę dziennie?
Godzinę dziennie, a w okresie startowym to nie, nie powiem, ale dużo.
<laughs> Okej, okej.
Co najmniej dwie.